Po trzy gole przeciwko P S G i Chelsea w odstępie ledwie kilku tygodni. dziesięć goli w czterech ostatnich meczach, lider klasyfikacji strzelców La Liga utrzymujący swój klub na czele tabeli. Do tego niedawny triumf w Lidze Narodów z reprezentacją Francji, który uczynił z niego najbardziej utytułowanego francuskiego piłkarza w historii. Po hat-tricku na Stamford Bridge, zdobytym ledwie cztery tygodnie po dokonaniu tego samego przeciwko P S G, świat futbolu ponownie oszalał na jego punkcie. A mówimy przecież nie o młodym, błyskotliwym talencie, a o piłkarzu, który dzień po finale tegorocznego mundialu w Katarze będzie świętował trzydzieste piąte urodziny. Cześć, ja nazywam się Dominik Szarek, witam Was na kanale Futbolove i dziś przyjrzymy się temu, jak Karim Benzema, który jeszcze niedawno był na wylocie z Realu, dziś jest jego nieocenionym i niezbędnym elementem, przeżywając swoją drugą piłkarską młodość. Jeśli i na Was forma Benzemy robi tak duże wrażenie, to poza włączeniem powiadomień, by nie przegapić kolejnych odcinków, zostawcie pod tym odcinkiem łapkę w górę. Przypadek Karima Benzemy jest nietypowy, bo mówimy o piłkarzu, który na wysokim poziomie utrzymywał się przez wiele lat kariery, ale po absolutny szczyt formy sięgnął będąc już po trzydziestych urodzinach. Tak naprawdę przełomową dla niego datą był dziesiątego czerwca dwa tysiące osiemnastego. To tego dnia, po długich negocjacjach przedłużenia kontraktu z Realem, finalnie największa gwiazda drużyny Cristiano Ronaldo, który na przestrzeni dziewięciu sezonów zdobył dla klubu czterysta pięćdziesiąt bramek w czterystu trzydziestu ośmiu meczach, podpisał kontrakt z Juventusem Turyn. Ronaldo i Benzema trafili do Madrytu w tym samym oknie transferowym, latem dwa tysiące dziewiątego roku, ściągnięci przez Florentino Pereza w ramach budowy tak zwanej drugiej ery Galacticos.
Karim Benzema, bienvenido a tu nueva casa, bienvenido a tu querido Real Madrid.
Portugalczyk przychodził na Bernabeu jako absolutna gwiazda Manchesteru United. Dwa lata młodszy Benzema błyszczał wówczas we francuskiej Ligue jeden jako gracz Lyonu, z którym zdobył między innymi cztery mistrzostwa z rzędu, a rok przed transferem sięgnął na Stade Gerland po koronę króla strzelców i tytuł piłkarza roku.
Y Benzema es un jugador con, bueno, eh, ya con mucho presente, pero con un futuro muy grande, ¿no? Con solo veintiún años, yo creo que puede aportar mucho a, a, al Real Madrid, ¿no?
Ponoć niewiele brakowało, by zamiast stać się klubowym kolegą Ronaldo, został jego następcą na Old Trafford, bo to w nim początkowo Sir Alex Ferguson upatrywał zastępstwo dla odchodzącego Portugalczyka. Jakkolwiek jednak jego zasługi w lidze francuskiej mogły robić wrażenie, to w percepcji kibiców Realu nie był on graczem takiego kalibru jak właśnie Ronaldo czy Brazylijczyk Kaka, który wraz z nimi wzmocnił tamtego lata ekipę Los Blancos.
Tej opinii nie poprawił też zresztą jego pierwszy sezon, gdy sporo czasu zajęła mu adaptacja do nowych warunków i w którym zdobył zaledwie osiem ligowych bramek. W tym samym czasie licznik Cristiano pokazywał już dwadzieścia sześć goli. I taka pozycja ciągłego pozostawania w cieniu większych gwiazd, a szczególnie Ronaldo, towarzyszyła mu w zasadzie przez kolejne dziewięć lat. Swój udział mieli w tym oczywiście także kolejni trenerzy, którzy mając w talii tak skutecznego piłkarza jak C R siedem, woleli korzystać z Benzemy w roli wsparcia, kreującego grę ofensywną, dostarczającego kluczowe podania czy po prostu robiącego kolegom więcej miejsca swoim ustawieniem i poruszaniem się między obroną rywali. Tym bardziej, że na przestrzeni kolejnych sezonów Francuz miał duży problem z ustabilizowaniem formy i kilkukrotnie dochodził do miejsca, w którym wydawało się, że jest dla Realu po prostu za słaby.
Tú si no tienes perro para ir contigo a, a cazar, si tienes un gato, va con el gato, ¿no? Pero solo no puedes ir. Y, y es un poco así. Tenemos un atacante que es, que es, que es Benzema.
Jego sytuacji nie poprawił też głośny skandal obyczajowy, który pod koniec dwa tysiące piętnastego roku pozbawił go miejsca w reprezentacji narodowej i skazał na społeczny ostracyzm nie tylko w ojczyźnie. Na Bernabeu Benzema regularnie spotykał się z ostrą krytyką. Jak choćby na początku dwa tysiące siedemnastego roku, gdy raził nieskutecznością i prezentował się naprawdę fatalnie. W tamtym czasie wciąż jednak wierzył w niego jego rodak, Zinedine Zidane, który jako trener w sumie przez niemal pięć lat zarządzał szatnią Realu. Ale co ciekawe, nawet w okresach największej posuchy był dla królewskich niezwykle cennym piłkarzem w rozgrywkach Champions League. W fatalnym dla siebie w lidze sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście to przecież po jego golach z Bayernem Real najpierw znalazł się w finale tych rozgrywek, a następnie między innymi po kolejnym trafieniu Francuza zgarnął trofeum sprzed nosa Liverpoolu.
To jest nieprawdopodobny gol w finale Ligi Mistrzów! Co zrobił Loris Karius?
Paradoksalnie najbliżej odejścia z Bernabeu był właśnie wtedy, latem dwa tysiące osiemnastego roku, gdy zakończył sezon z pięcioma ligowymi golami. Wydawało się, że w obliczu odejścia nie tylko Cristiano, ale też Zinedina Zidana z funkcji trenera, Real potrzebuje nowego otwarcia, a ostatnim wówczas graczem, którego typowano by do zastąpienia Portugalczyka w roli pierwszej strzelby Madrytu, był właśnie Benzema. Tymczasem to Francuz przez długie lata, cierpliwie czekając z boku na swoją szansę, wyrósł na prawdziwego lidera drużyny, biorąc na siebie ciężar gry ofensywnej i odpowiedzialność za zdobywanie bramek. A te zaczął strzelać maszynowo. Już pierwszy sezon bez Ronaldo zakończył z trzydziestoma bramkami we wszystkich rozgrywkach, zdobywając między innymi dwa gole przeciwko Viktorii Pilzno w fazie grupowej Ligi Mistrzów, którymi jako siódmy gracz w historii Realu dobił do granicy dwustu bramek.
Gdy w kolejnym sezonie drugi raz z rzędu zanotował dwadzieścia jeden trafień w lidze, które przełożyły się na pierwsze od trzech lat mistrzostwo, kibice Los Blancos mogli zakończyć żałobę po C R siedem. Obecny sezon będzie już czwartym z rzędu, kiedy w La Liga strzeli ponad dwadzieścia goli. To wynik, jaki w poprzednich dziewięciu sezonach w erze Cristiano Ronaldo przytrafił mu się tylko dwa razy. W ostatnich czterech kampaniach, z czego czwarta wciąż jeszcze trwa, Benzema zdobył aż czterdzieści procent wszystkich ligowych bramek, jakie strzelił dla Realu na przestrzeni blisko trzynastu lat. Po tym, jak przez wiele sezonów występował w cieniu Portugalczyka, teraz to jego gwiazda świeci najjaśniej na Santiago Bernabeu. Zresztą nie tylko na Bernabeu, bo poza Ronaldo Karim przez lata musiał uznawać wyższość także Leo Messiego, zarówno w Lidze Mistrzów, ale przede wszystkim w La Liga, gdzie Argentyńczyk zgarnął ostatnich pięć tytułów Króla Strzelców. Teraz, gdy ani jednego, ani drugiego nie ma już w Hiszpanii, a w swoich nowych klubach daleko im do formy sprzed lat, Benzema może czuć smak olbrzymiej satysfakcji. Podobnej choćby do tej, którą czuł w czerwcu ubiegłego roku, wracając po sześciu latach do reprezentacji Les Bleus, dla której ostatni mecz rozegrał w dwa tysiące piętnastym roku. W tym czasie ominęły go przecież dwa wielkie turnieje. Euro rozgrywane na własnej ziemi, zakończone na drugim miejscu i Mistrzostwo Świata zdobyte dwa lata później w Rosji. Z powrotem do kadry wiązał spore nadzieje, ale podczas Euro dwa tysiące dwudziestego nie powiększył swojej gabloty trofeów. Indywidualnie zaliczył jednak imponujący turniej. Wyjście z pierwszego miejsca z arcytrudnej grupy z Niemcami i Portugalią, między innymi po jego dwóch bramkach w niezwykle symbolicznym meczu z ekipą Cristiano Ronaldo
Já bateu Benzema com o pé direito e empata a partida para a França.
i kolejny dublet w przegranym po karnych meczu jednej ósmej ze Szwajcarią. Mimo odpadnięcia już przed ćwierćfinałem, tylko dwóch zawodników zdołało zdobyć więcej bramek od Francuza.
Is the reason why I am a bit sad that France didn't go through, because I think that Benzema would finally um, have the chance to get gold ball or something like that, because the way he come back to the national team, he comes with a lot of pressure and he was fantastic.
Od czerwcowego powrotu w barwach Tricolores zagrał dotąd w trzynastu meczach i strzelił w nich dziewięć goli, co przy obecnej formie, jaką prezentuje w Realu, nakazuje upatrywać w nim jednego z liderów reprezentacji na Mistrzostwa Świata w Katarze. Mimo iż mamy dopiero kwiecień, Benzema wymieniany jest też jako jeden z głównych kandydatów w tegorocznym wyścigu po złotą piłkę.
C'est un rêve, hein, c'est un rêve depuis, euh, depuis tout petit, c'est une motivation aussi, parce que ça te permet de, de, de te hisser à un, un niveau au maximum, je dirais.
Wskutek zmian w sposobie przyznawania nagrody France Football, odtąd głosowanie będzie obejmować sezon, a nie rok kalendarzowy, a co za tym idzie, do tegorocznej edycji nie będzie brany pod uwagę mundial. Rywalizacja zakończy się więc de facto z końcem sezonu w najlepszych ligach. Już w poprzedniej edycji Karim znalazł się na czwartym miejscu i nawet jeśli i tym razem również nie zostanie pierwszym francuskim zdobywcą tej nagrody od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, czyli od czasu Zinedina Zidana, to już samo wymienianie go w gronie ścisłej czołówki faworytów jest czymś, w co jeszcze kilka lat temu nie uwierzyłby żaden kibic Realu.
He's the best number nine on the planet for me. He's mm. just he's just phenomenal. He's impacting the game in so many different areas, mm. not just goals.
These are the strikers that if they don't score, they still give a lot to the team. And there are other strikers, if they don't score, they give nothing because they are just goal scorers. These guys are not goal scorers. These guys are football players. Benzema is a nine, is a ten.
That sounds like a playmaker.
No właśnie, bo Benzema to dziś nie tylko klasyczna dziewiątka i egzekutor dostarczający bramek jak na zawołanie. To prawdziwy lider zespołu i gracz, który swoim zaangażowaniem pracuje na całej szerokości boiska. Nie sposób wymienić dziś wszystkie mecze w trakcie ostatnich kilku sezonów, kiedy to on wyciągał za uszy drużynę z największych tarapatów. O tym, jak ważnym jest piłkarzem, świadczy choćby niedawna bolesna porażka zero cztery, jakiej Real doznał w ostatnim El Clasico z Barceloną pod jego nieobecność. W tym sezonie trzydziestoczterolatek bierze bowiem udział w rozegraniu, wywiera presję na obronie rywala, a ponad wszystkim świetnie odnajduje się w roli snajpera i sam potrafi decydować o losach meczów. Szczególnie tych o największym ciężarze gatunkowym, czego doskonały popis dał w dwóch niedawnych meczach Ligi Mistrzów, najpierw przeciwko P S G,
To the right, Modric again. Slipped in, Benzema! And the comeback is complete. Real Madrid lead over nine.
a kilka tygodni później londyńskiej Chelsea.
Flicks it back, Benzema's header, oh, what a goal! That's an absolutely sensational header from Karim Benzema.
W trwającym obecnie sezonie w czterdziestu trzech meczach klubowych i reprezentacyjnych zdobył już czterdzieści dwa gole. W klasyfikacji najlepszych strzelców w historii Realu przeskoczył Alfredo Di Stefano, a przed nim znajduje się już tylko wyprzedzający go o zaledwie kilka bramek legendarny Raul i rzecz jasna niedościgniony Cristiano Ronaldo. Mimo iż niedawno przedłużył kontrakt do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, obecny rok może okazać się swoistą klamrą spinającą jego wielką karierę. Gdyby udało mu się wywalczyć kolejny tytuł mistrzowski przypieczętowany pierwszą hiszpańską koroną króla strzelców, odzyskać dla Madrytu Ligę Mistrzów już bez udziału Cristiano Ronaldo, a na koniec powalczyć z Francją o swoje pierwsze poważne reprezentacyjne trofeum, dziewiętnastego grudnia w dniu trzydziestych piątych urodzin Benzema mógłby śmiało poczuć się jednym z najbardziej spełnionych graczy dwudziestego pierwszego wieku.
Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. W tym miejscu znajdziecie inne materiały, które dla Was przygotowałem, a w kolejnym widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia.